Kurwa, mać! Kurwa dalej, no, dalej. No, no zobacz, co kurwa narobiliście! No to ja tego nie zrobiłem! A kto kierowcą kurwa jest? Ja mówiłem, że ja tego nie, nie chcę teraz! A kto prowadził wóz? Chorąży. Bo powiedział tak, ja mówię... A Z jakiej racji kurwa dajecie wóz ile razy zobaczyłem? Ja powiedziałem, że kierowcą kurwa ty i żadnej chuj nie ma bez mojej wiedzy dostawać! Panie chorororororzy, ja powiedziałem tak! To pan Chorąży mi nie kazał, nikogo ja tak, nie dawał! No, no. Ja się wywalił? No. To trzeba było kurwa się osiągnąć, to mi się nie wziął! Takim kurwa... Zauważ co narobiłeś! Wóz konserwacji kurwa, zauważ narobiłeś! Pokuje się, wiesz, kurwa, nie twoje! Andrzeju, nie denerwuj się! Jak wam się nie denerwować? Zaraz wyklepiemy, wymi... Na pewno już nie wyklepiesz kurwa nie No wozu i damy sobie! Fukaj. Takiego błotnika już nie dostanę! No Spraya będzie malowała! Spraya... Czemu się kurwa Wiecie co nie wasze? I żaden żołnierz kurwa nie siedzi za was i dowodzi! I kurwa powiedziałem, że nie ma! Tłumaczyłem tysiąc razy! Ale... Ale. Ale. Kurwa człowiek dba bardziej o kurwa to sprzed, a kurwa przyjdą tego. Da, no, do kogo, da, bo... Kurwa mać tłumaczę! Jest kierowca ten i ten! Żaden kurwa nie jeździ! Jakim prawem kurwa tyle razy wam tłumaczyłem?